Krzyś. Ej, idę zobaczyć, jak pada. Albo dobra, najpierw oceniam muzykę TEENZ.
Widzę słońca blask, mam to,
Jezu, to jest ta chyba dziewczyna Gawronka, nie? Ona dobra jest. Jezu,
czego chcesz.
czy to nie ona?
Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz całą noc, cały dzień.
Ale buja, czuję to.
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Co mi nie mówią.
Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz.
Skład! Ra!
Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz
O, ale buja. Jakie barsy w ogóle co napisane tutaj jest.
noc, cały dzień.
O, to jest Gawronek. Idol.
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej. Zawsze ze składem, nie solo, niebieskim kładem pod kolor.
O, ta trochę puszysta, ale i tak fajna. No.
Wjeżdżam z chłopakiem na molo, bo właśnie po to mam młodość.
Ajaj.
Na sobie zapachy w
Czekajcie, muszę przerwę. Za dużo, za dużo.
Tak zaczynam nowy sezon.
Już mogę dalej.
Chcę zawsze mieć słońce nad głową i życie melon.
Fenek, lubisz takich grubszych? Lubię. Nie wiem, ciężko ocenić. Ogólnie w porządku jest.
Już zawsze chcę tak, mam wokół przyjaciół i problemu brak.
Lepsza od tej. To może też blondynki po prostu wolę, nie wiem. Nie jest jakaś nowa, bo ja jej nie znam?
Wolno płynie czas, zawsze chcę mieć już 18 lat.
Czy co? Czemu? O kurna, napisać na czacie. Ta to jest dziwna, czemu?
Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz.
Ta upor <laughs> jest jakaś brunetka?
Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Dwie osoby znasz, jak ja znam Gawronka i jego dziewczyna.
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej. Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz. Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz
Ale szczerze mówiąc, to nic złego nie ma w tej muzyce, co nie? Jakby wydaje mi się, że lepiej tworzyć takie hity pod dzieci, niż na przykład taka fagata, co robi mu e**ka, typa.
całą noc, cały dzień.
To chyba lepsze jest ogólnie, nie?
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Ma to jakiś taki target. Ja akurat nie jestem tym targetem.
Co wczoraj nie obchodzi mnie. Chcę się bawić all day, all night. Jakby to był
Siema Kasti z Alabaski. Z Alabasty?
ostatni dzień. Wciskam gaz i przecież mamy na wszystko czas.
Co sądzę o Wojandiaksy? Zaraz. Nie jestem YouTube'owy aż tak, żeby stary wiedzieć, co to jest Wojandiaksy, nie?
Łączę pracę i rozchodzi mnie.
To jest Gawronek? A on nie...
Chcę się
Wydawało mi się, że ostatnio widziałem jakiegoś shorta z Gawronkiem i on wyglądał na mega starszego. Bo tu wygląda młodo.
bawić all day, all night. Jakby
Czy to nie jest Gawronek w końcu? To jest Gawronek czy nie? Może ja z tamtego shorta z kimś pomyliłem Gawronka.
był
Bo pamiętam, że tamten ziomek był taki zbudowany. Myślę, kurwa, ten Gawronek to... No wiecie, dorósł, rozbudował się.
ostatni dzień. Wciskam gaz i opuszczam dach.
Dawno ci było na YouTube, no z 4 miesiące.
Przestań narzekać, proszę cię. Przecież mamy na wszystko czas. Łączę pracę i rozfura z Ameryki. Życie wygląda jak klipy. My nabici jak szaszłyki. Same mięso bez papryki.
Ja ogólnie tak sobie rozkminiałem, kurwa, po co ja mam jakby zakładać kanał, dodawać jakieś reaction video? Przecież to jest bez sensu. Z jednej strony sobie pomyślałem, kurde, dasz takie reaction video i masz 3 dyszki powiedzmy, jak dobrze siądzie, a jak nawet rozkręcisz kanał z reactionami, to masz stówkę za jednego reactiona, co nie? No i tak sobie myślę, kurde, no po co ja to robię, nie? Po co miałbym coś takiego w ogóle, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, nie? Czy jakby, no wiecie, o co chodzi, po co coś takiego tworzyć? Ale później widzicie takie coś i myślicie,
Kratana w brzuchu bez napinki.
jednak jest jakiś sens robić.
Podpal mami, nie ma lipy.
Zaraz ogarnę, ale suty nie zobaczyłem akurat. Chyba że chodziło ci o suty Gawronka.
Na playliście naszych.
W ogóle wy jesteście dziwni.
Słońca blask, mam to, czego chcesz. Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej.
Już zaraz sprawdzam piosenkę Wojan Diaksy.
Baw się i tańcz, całą noc,
Pozdro, pozdro, DJ Rudy. Zapuszczę zaraz bita, spokojnie.
cały dzień. Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej. Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz. Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień. Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Która najładniejsza? Nie mam pojęcia, stary. Ja czuję, że jestem od nich 8 lat starszy. Nie no, nie wiem, ile oni mają lat. Więc chyba żadna. Ale wszystkie są w porządku, nie? Jakby 14, serio? Kłamiecie. Dobrze, że nie oceniłem. Na minę chcieliście mnie władować. Kurde, tacy jesteście.
Orzeźwiająca cytryna. Soczyste mango. Ty decydujesz, jak chillujesz. Na leżaku, na kładzie albo w basenie.
No, po to kazaliście mi odpalić, żeby było lokowanie produktu. Ja bym ten.